Musiałeś ruszyć grubą dupę.
Tam leży. I tu idzie.
Nie widzę, nie widzę. Wchodzi. Ale wiesz co?
<laughs>
No wiesz co? O, o, o! Spoko!
Gdzie zmierzasz?
Leczę się. Chciałabym jechać i czym to się w końcu...
Tu nie ma pojazdów.
A winda? To pojazd?
To musisz przytrzymać tabliczkę. Halo, jesteś tam?
Tak, tak. Postąpiłam słusznie. O.
Ja grałem w Battlefielda 3, to jak ktoś do ciebie z RKM-u napierdzielał, to twój celownik był wszędzie, tylko nie tam, gdzie chciałeś.
Była
Oj, Warszawa. Gdzie jest Warszawa?
Warsza biegnie tu i tam.
Okej, a jestem martwy jak gówno. Jak prawoskrętne gówno. Czemu on jeszcze żyje, ej? Może kto inny go zdążył zabić? Nie. On cały czas żyje przy bankomacie. Dobra, jest Warszawa.
Nie ma tu nikogo.
To jest budka telefoniczna, bankomat jest tam.
A. Gdzie? To są napoje.
Tu. Tu, tu, skaczę. O, tu jest bankomat.
O!
Tu jest przeciwnik, o. <laughs>
Ale bankomatu nie widzę nadal.
Spójrz na mnie.
A gdzie jesteś? To jest bankomat?
Tam, gdzie jest gwiazdka. Podnieś tu człowieka pode mną.
A co, Team Kille weszły za mocno.
Miałem taki killing spree, że strzelałem już do wszystkiego, co się rusza. Ten się zrespił na mnie. Także wpadł mi pod celownik. O, weszli na grubo. Z prawej twojej w drzwiczkach. O, tam skąd lecą te ładne kuleczki świecące.
Ja wiem, ja widzę. Co on tu wysuwa? Kurwa. <laughs>
Czy to jest apteczka? To jest apteczka.
Przy mnie?
Dziękuję. Nie, jakiś random mi dał apteczkę. Dobra, gdzie oni są i czemu jest ich tak dużo?
Przy windach są. Na pewno. Jak przyjdą z czerwonej, to umrę. Umarłam. Patrz, zra. <laughs> Ho, efekty specjalne. Ja cię zabiłam?
To jeden. Nie.
Wiesz co? Jesteś w jeepie. Tak wewnątrz bardzo. <laughs> O, ktoś tu przebiegł chyba. Tak, biegnie za tobą. Do kontenera za tobą wejdzie zaraz. Czy to nie ty? Poczekaj, on tu przebiegnie.
Tak, zabił mnie. To prawda.
Ale jak to? Dobra, ja po niego idę. Jej, mam go.
Aha, mam go.
Ale nie żyjesz, to podnieść? <gasps>
Ktoś cię zanożował?
Mhm. Jak ja tu zostałam brutalnie zamordowana pod kołami naszego pojazdu. Dobra, ja go muszę zdjąć ręcznie, bo on tutaj coś...
Ej, ktoś mnie bije.
No.
Robocik mnie bije, ej.
Idę do lasu. Nazbieram sobie jagód.
Tylko żeby cię szkocik nie oszukał.
Oj, będzie ten deka shot. DJ Szkot.
Ja chyba nawet nie kliknąłem.
Mechrałeś tam coś.
Tak? Okej. No ale nie pamiętam już nawet dzisiaj. Która to godzina? 9. 12 plus 4. Długi dzień. No spadnie to w końcu. O, leci. Komin leci. Chyba nie powinienem tu stać. Ale co tam. Ty, centralnie stoję w miejscu, gdzie spadnie komin. <laughs> Uważaj, bo on tam jest na górze gdzieś.
No nie ma.
No i git. To była ta ich linia obrony tego punktu.
Ten jeden człowiek.
I ten drugi. Żyjesz?
Tak. Nie.
Okej, ale... Więc obstawiłem ten przejazd minami przeciwczołgowymi. Masz go? Masz go.
Tak.
I za kontenerkiem teraz to i to ja. Jak już się bawisz nożem, to ja nie reaguję.
No już lepiej nie.
Zain.
Ktoś mnie uratował. Dzięki. Nie wiem, komu dziękuję, ale to było bardzo miłe. Miło jest przeżyć.
Tak to bywa z nożowaniem.
Oh yeah. Że lecz się, Kamil, lecz się, to jest z czasów StarCrafta. Ej, z czym ja do ludzi? Przecież ja tu nie mam naboi. <laughs> Trzeba dać apteczkę, ale amunicji to nikt nie daje. No o co tu chodzi?
A, prawie Kamila podniosłem.
Zabrzmiało, jakby to było coś złego.
Tu leży amunicja. O tu, chodź, zobacz tu, tu, o tu, o tu.
No teraz to wiesz. Przeżyłam rezurekcję.
Ile tam hasasz?
Od razu lepiej strzelam. <laughs> <laughs> Czekaj, tu chyba się ktoś czai. I to nie jeden. Ej, poczekaj, ja tą beczką zagrodzę wejście, dobra? Patrz.
Okej.
Nikt nie wejdzie. Ale beka. No.
Jak mówiłaś, to twoja postać na mnie spojrzała.
No widzisz? Dwie beczki postawię. Jeszcze kawałek. Patrz. Patrz, patrz, patrz. O. Teraz jeszcze troszkę, poczekaj.
Doskonała robota.
Cicho, jeszcze troszeczkę. Tak wycentrujmy. O, nie za daleko. Jeszcze ta troszkę. O, o.
Idealnie.
No nie wiem. Lepiej nie będzie.
Bierzesz ten czołg? Bierz czołg, bierz czołg, bierz czołg. Warsza.
Kurwa, już idę, już idę, już idę.
Ej, to ktoś...
Jestem, jestem, jestem. To jest nasze.
Wow, wow, wow.
Mam... O, ja go muszę podnieść. To ty! I wsiadam do czołgu.
Dobra.
<laughs> Gdzie nas wywieźć?
Tu stoimy, bierzemy to.
Czy jesteśmy tu? Dobrze.
Można wyjść z czołgu.
Jesteś bardzo chory.
Wiem.
Ale jesteś. Tu jest człowiek. Mam go. O bella sian, bella sian, bella sian, sian, sian.